Znajdziesz mnie w bibliotece. To hasło przewodnie tegorocznej edycji Tygodnia Bibliotek. Z tej okazji chciałabym przeczytać fragment ulubionej książki, a zarazem zachęcić Was do odwiedzania Gminnej Biblioteki Publicznej w Staninie. Przeczytam Wam kawałek mojej ulubionej książki. Jej tytuł to Doktor Proktor i Proszek Pierdzioszek. Jej autor to Jo Nesbø. Mm. Bulek wszedł do pogrążonej w półmroku piwnicy. Pod ścianą zauważył rozłożony na części stary motocykl z przyczepką. Na półce z rozmaitymi figurkami myszki Miki stał słoik z jasnozielonym proszkiem, oznakowanym etykietą z bardzo dużymi literami. La- jasnozielony proszek doktora Proktora, a poniżej, już mniejszymi, wspaniały pomysł, dzięki któremu może świat stanie się choć trochę zabawniejszy. Czy to jest proszek na prykanie? Zapytał Bulek. Nie, to tylko proszek fosforyzujący, który powoduje, że człowiek zaczyna świecić, wyjaśnił doktor Proktor gdzieś z ciemnego kąta. Raczej nieudany wynalazek. Profesor wyłonił się z ciemności. W jednej ręce trzymał zapaloną latarkę, a w drugiej maskę do nurkowania. Użyj tego jako maski ochrony. Odwróciłem już cały proces. Teraz wszystko idzie wstecz. Zamknij drzwi i uważaj. Wszystko jest połączone z pstryczkiem do światła. Bulek włożył maskę i zamknął drzwi. Dziękuję ci, powiedział profesor i nacisnął włącznik. Światło się zapaliło, a jednocześnie zaczęło się trząść, trzeszczeć, charczeć i kaszleć w całym mnóstwie metalowych rurek, które biegły wzdłuż i wszerz między całym mnóstwem beczek, butli, kolb, lejków, próbówek i szklanych balonów. Pamiętaj, żeby się schylić, kiedy huknie, przekrzyczał hałas doktor Proktor. W próbówkach już zaczynało wrzeć, gotować się i parować. Dobrze, zawołał Bulek i w tym momencie huknęło. Huknęło okropnie głośno. Bulek miał wrażenie, że woskowina, którą ma w uszach, wciska mu się do głowy, a jednocześnie oczy wychodzą na wierzch. Światło zgasło i zrobiło się całkiem ciemno i cicho. Bulek znalazł na podłodze latarkę i poświecił na nią na profesora. Proktor leżał na brzuchu z głową zasłoniętą rękami.
Bulek próbował coś powiedzieć, ale ponieważ nie słyszał własnego głosu, zrozumiał, że ogłuchł. Wsunął palec wskazujący prawej ręki do lewego ucha i zaczął nim poruszać. Potem znów się odezwał. Teraz coś usłyszał, jakby z daleka, ale nadal miał wrażenie, że bębenki ma posmarowane śluzem słoniowatych ślimaków. Nigdy w życiu nie słyszałem głośniejszego huku, krzyknął. Eureka! Zawołał doktor Proktor, po czym wstał, otrzepał fartuch i zerwał z oczu okulary, które, jak Bulek dopiero teraz się zorientował, nie były wcale okularkami do pływania, tylko goglami motocyklowymi. Profesor miał całą twarz uczernioną sadzą, z wyjątkiem dwóch białych kółek wokół oczu, które wcześniej zasłaniały okulary. Podskoczył do jednej z próbówek i przelał jej zawartość do szklanej kolby z sitkiem na wierzchu. Spójrz, powiedział. Bulek zobaczył, że na sitku drobniutki jasno-niebieski proszek. Profesor nabrał odrobinę na łyżeczkę i włożył do ust. Mmm, mruknął. W smaku nic się nie zmieniło. Zacisnął zęby i zamknął oczy. A Bulek widział, jak jego twarz nawet pod czarną sadzą stopniowo staje się coraz bardziej czerwona. Co pan robi? Spytał. Próbuję puścić bąka, syknął profesor przez zęby. Nie daje się. Czy to nie fantastyczne? Roześmiał się i spróbował jeszcze raz. Ale jak wiadomo, bardzo trudno jest się śmiać i jednocześnie puszczać bąki. Więc doktor Proktor się poddał. Nareszcie wynalazłem coś, co może się do czegoś przydać. Uśmiechnął się. Proszek antyprykaniowy. Mogę spróbować? Spytał Bulek i wskazując na sitko. Ty? Profesor spojrzał na chłopca. Jedną krzaczastą brew uniósł, a drugą krzaczastą brew opuścił. Bulek zrozumiał, że doktorowi nie bardzo spodobał się ten pomysł. Już kiedyś próbowałem proszku antyprykaniowego, zapewnił Bulek pospiesznie. Tak? A gdzie? W Pradze. No i co? Dobrze poszło? Jasne, ale bąki puszczałem. To dobrze? Co dobrze? Że puszczałeś bąki. To oznacza, że na razie nie ma nic, co naprawdę przeciwdziała puszczaniu bąków. Podał łyżeczkę Bulkowi. Bardzo proszę, próbuj. Bulek nabrał całą łyżeczkę proszku i włożył do ust. I co? Dopytywał się profesor. Chwileczkę, mruknął Bulek z pełnymi ustami. Okropnie to suche. Spróbuj popić tym. Profesor podsunął mu butelkę. Bulek przyłożył ją do ust i spłukał proszek do gardła. Ojej, to było pyszne! Bulek na próżno szukał etykietki na butelce.
A co to takiego? Gruszkowa oranżada doktora Proktora, wyjaśnił profesor. Głównie woda i cukier z odrobiną południu, śluzu ślimaków słoniowatych i dwutlenku węgla. Coś nie tak? Zmartwiony profesor popatrzył na Bulka, który nagle zaczął gwałtownie kasłać. Nie, nie, odparł Bulek z oczami pełnymi łez. Po prostu nie sądziłem, że naprawdę istnieje coś takiego jak słoniowate śli... Bum! Przerażony Bulek podniósł głowę. Huk był równie głośny jak tamten pierwszy, ale Bulek miał wrażenie, że coś go szarpnęło z tyłu za spodnie, a jednocześnie podmuch otworzył drzwi do piwnicy. Ach, nie! Doktor Proktor zasłonił rękami twarz. Jeśli chcecie się dowiedzieć dalszych ciągów bohaterów książki, przyjdźcie do biblioteki w Staninie.